Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w gospodarstwie szkółkarskim ARNO Anny i Ryszarda Nowakowskich. Aktualnie prowadzimy wykopywanie drzewek. Jesteśmy na polu, w którym kopiemy drzewka jednoroczne okulanty. W tej chwili kopiemy naszą odmianę szampion ARNO, dlatego że kopanie odbywa się sukcesywnie w zależności od tego, która odmiana jak jest przygotowana do sezonu. Zawsze patrzymy, ażeby pędy były zakończone i liście ładnie już opadały. Odmiana Jonagold obok jeszcze jest niegotowa, więc ona będzie w kolejnej, w kolejnym tygodniu dopiero przygotowywana. A aktualnie Golden Delicious Rangers, Szampion i Legal Red. Te odmiany są akurat w tej chwili gotowe do kopania i te odmiany będziemy w najbliższych dniach kopali. Odmiany czerwonomiąszowe są też odmianami, które bardzo łatwo i szybko nam wchodzą w okres spoczynku i łatwo gubią liście, więc następną odmianą po tych wymienionych będzie, będą odmiany Baja Marisa, Baja Franconia. Odmian, które kończą nam najpóźniej wegetację i są gotowe do wejścia w spoczynek i, i gotowe do kopania, to odmiany typu Idaredest, Chopin. Te odmiany kopiemy jako ostatnie. Kopiemy na palety i jako niesort trafia to jak najszybciej na chłodnię i przechowujemy w chłodni. Z chłodni wyjmujemy na e, e, pakownię, gdzie jest to e, sortowane. Sortujemy według jakości, e, według grubości pnia, e, ilości pędów rozgałęzień. Dzielimy to na trzy wybory. I tak prezentowane drzewka, posortowane w zależności od zapotrzebowania, od zamówienia, są przedstawiane sadownikowi, który ocenia, na który wybór się zgodzić. Wiadomo, że każdy wybór ma swoją cenę. Drze- drzewka aktualnie kopane są już w tej chwili w siedemdziesięciu co najmniej procentach zamówione i sadownicy prawdopodobnie będą informowani o tym gdzieś w początkach listopada, bo wcześniej nie będziemy gotowi z większością odmian. Sadownicy też oczekują, ażeby, jeśli mają kilka odmian zamówionych, żeby przyjechać jeden raz i zabrać wszystkie odmiany. Dlatego rozpoczynamy taki poważny, poważną dystrybucję od początków listopada. Wszystkich zainteresowanymi, wszystkich zainteresowanych drzewkami, zakupem drzewek w szkółce ARNO, tych co zamówili, jak i tych, którzy chcą się dowiedzieć o dostępność odmian, zapraszam do biura, do szkółki.